Cześć wam, witam was z kurnika. Słuchajcie, dzisiaj wam poopowiadam trochę o kurze rasy Orpington. Jest to taka przyjazna kurka, słuchajcie, kiedyś od jednego handlarza dostaliśmy dwie takie, o, będzie nam przeszkadzała w nagraniu chyba. Przeskoczyła na okienko. Bardzo spokojna kurka, łatwa. Yy... Ma takie łagodne usposobienie, łatwa w hodowli, także tutaj nie ma większego problemu. Słuchajcie, jeżeli chodzi o, yy, o hodowlę, no to kiedyś była hodowana dla mięsa tylko i wyłącznie. Yy, teraz jest hodowana tylko i wyłącznie głównie jako ptak ozdobny. Wyjdę z kurnika, bo tutaj ciężko mi będzie cokolwiek więcej wam powiedzieć. Kury nam trochę przeszkadzają. Mamy jakąś popołudniową godzinę, właśnie kurki siedzą na jajkach. Jeżeli chodzi o charakterystykę, to mogę powiedzieć tak, że wywodzi się z Anglii yy, i wyglądają one jak opierzone takie duże, duże kulki. Stąd właśnie nazwa Orpington. Koguty ważą od czterech do pięciu kilogramów potrafią, kury około trzech kilogramów. No to są takie dość duże osobniki. Jeżeli chodzi o jaja, jest, są to jaja do sześćdziesięciu gram znoszą. Małe skrzydełka przylegające do ciała. Ogony króciutkie i rozłożyste yy, skrzydła. Nieśność, jeżeli chodzi o nieśność, no to tutaj mamy dość wysoka, kształtują się na poziomie stu czterdziestu jaj rocznie, także jest to dość sporo. Yy, dobre, troskliwe mamki. Do wychowu nie ma problemu. O, to wam jeszcze pokażę. Yy, są to dość duże kury, więc nie wymagają jakiegoś dużego wybiegu. Są, no, tak naprawdę niezbyt energiczne, w miarę łagodne ptaki. Ja osobiście nie miałem tej kurki, więc tutaj za dużo wam na jej temat też nie powiem. Ale takie ogólne informacje, gdybyście byli zainteresowani, kiedyś byście mieli styczność z tą kurą. No, ze względu na ciężar ciała, słuchajcie, nie potrafią latać, nie wymagają tak naprawdę jakiegoś wysokiego ogrodzenia, przycinania skrzydeł, tak jak to u kur ras lekkich. Mm. Nie potrafią wskakiwać tak naprawdę na grzędy w kurniku, więc tutaj należałoby po prostu jakieś drewniane kładki, cokolwiek deski przygotować, żeby mogły sobie siedzieć. I, i, i taka, taki jeden mankament, z czego się dowiedziałem o hodowców. Słuchajcie, należy często sprzątać kurnik ze względu na to, że no, kury po prostu sypiają na podłodze.
Jeżeli chodzi o żywienie, o paszę, no to tradycyjnie, tak jak każde kury, można dawać paszę pełnoporcjową, można warzywa, zboże ze swojego gospodarstwa, co po prostu chcecie, w zależności od tego, jakie chcecie mieć jajka i e, czym chcecie te kurki karmić. Słuchajcie, to by było na tyle, trzymajcie się i do następnego, cześć.